Chłopcy z placu broni. Streszczenie. W ciepły marcowy dzień w czasie zajęć szkolnych uczniowie nie mogli doczekać się końca lekcji. Przejściem pomiędzy ławkami potoczyła się kulka papieru, na której była zapisana następująca wiadomość. Dziś o 4:00 po południu walne zebranie na placu. Wybór przewodniczącego. Zawiadomić wszystkich. Wiadomość ta była przeznaczona głównie dla 14-letniego Boki, chłopca, który był bardzo poważny i nie lubił żadnych żartów. Po dzwonku uczniowie szybko wyszli i spotkali Nemeczka, spokojnego, bardzo drobnie zbudowanego chłopca, z którego zdaniem żaden z uczniów się nie liczył. Nemeczek opowiedział o tym, że bracia pastorowie bardzo mu dokuczali. Boka się tym bardzo mocno zdenerwował. Plac był małym kawałkiem ziemi. Z dwóch stron otaczały go mury domów, z jednej strony drewniane ogrodzenie. Czwartym bokiem sąsiadował z tartakiem. Ale dla dzieci było to jedyne miejsce do zabaw. Pierwszym na placu był Nemeczek i to on zobaczył, jak przywódca wrogiego obozu Feri Acz zabiera ich flagę. Feri Acz dowodził chłopcami z ogrodu botanicznego. Wszyscy chłopcy, gdy się zebrali, bardzo mocno się zdenerwowali i w czasie głosowania wybrali Bokę na przywódcę, który postanowił wyruszyć do ogrodu botanicznego. Boka chciał pokazać, jacy są odważni i razem z dwoma chłopcami, ochotnikami, Czanokoszem i Nemeczkiem, postanowił zostawić na wyspie wroga karteczkę z napisem: Tu byli chłopcy z placu broni. Skradali się i w ruinach zamku znaleźli drewniane toporki, które były bronią ich przeciwników. W czasie przeprawy łodzią Nemeczek wpadł do zimnej wody. W obozie wroga zobaczyli Gereba, który należał do ich obozu, ale właśnie zdradzał ich tajemnicę. Zdradzał tajemnicę swoich przyjaciół. Boka, Czanokosz i Nemeczek przymocowali kartkę, ale zostali zauważeni. A ich przeciwnicy, czyli czerwonoskórzy, jak siebie nazywali, zaczęli ich ścigać. Szczęśliwie chłopcom udało się uciec. Następnego dnia po lekcjach Weiss, Richter, Czele, Barabasz, Lesik i Nemeczek zostali wezwani do pokoju nauczycielskiego. Profesor Rac powiedział, że wie o stowarzyszeniu zbieraczy kitu i żeby chłopcy rozwiązali to stowarzyszenie. Stowarzyszenie, które miało swoją flagę, pieczęć i płacili składki członkowskie. Profesor po prostu kazał im, żeby takich rzeczy nie robili i żeby zlikwidowali stowarzyszenie. Po wyjściu z szkoły poszli na plac broni. Tam Nemeczek zobaczył Gereba koło budki dozorcy tartaku. Gereb chciał przekonać dozorcę, żeby wyrzucił chłopców z placu. Nemeczek pobiegł zawiadomić Bokę, choć podporucznik Weiss i prezes Kolnaja mu tego zabraniali.
I podporucznik i prezes stwierdzili, że Nemeczek jest zdrajcą i że należy wyrzucić go ze związku zbieraczy kitu. Po chwili na plac przyszedł Boka z Nemeczkiem. 2 dni później w ogrodzie botanicznym zebrali się czerwonoskórzy, żeby zaplanować atak na plac broni. Nagle z drzewa dobiegł głos Nemeczka, który bronił honoru swoich towarzyszy. Feri Acz był pod wrażeniem odwagi chłopca. Zaproponował mu, żeby przystąpił do czerwonoskórych. Nemeczek się nie zgodził i za karę został przez przeciwników wrzucony do zimnego jeziora. Przez co stał się jeszcze słabszy, jego organizm był już osłabiony, a kolejna zimna kąpiel tylko pogorszyła jego stan. Na drugi dzień wywiesił na placu odezwę, żeby przekazać informację, że grozi im niebezpieczeństwo utraty placu. Nikt nie wiedział o wyprawie Nemeczka do obozu wroga. Boka ogłosił stan wojenny i powiedział chłopcom, jaki ma plan obrony. Mianował swoim adiutantem Nemeczka, co nie spodobało się członkom Stowarzyszenia Zbieraczy Kitu. Przyszedł Gereb, prosząc o wybaczenie i żeby ponownie przyjęto go do grupy. Boka odmówił. Po jakimś czasie przyszedł ojciec Gereba, pytając, czy jego syn jest naprawdę zdrajcą. Ale mały Nemeczek odpowiedział, że Gereb nie jest zdrajcą. Nemeczek już był wtedy bardzo chory i miał bardzo wysoką gorączkę, więc Boka odprowadził go do domu, żeby wydobrzał. Wieść o wojnie rozeszła się po całej szkole i wielu uczniów albo dawało dobre rady, albo też chciała pomagać. O drugiej chłopcy zgromadzili się na placu, nie było wśród nich tylko Nemeczka. Gdy rozstawili się na pozycjach, przyszła służąca z listem od Gereba, który pisał, że czerwonoskórzy na pewno zaatakują. Po naradzie postanowili przyjąć z powrotem Gereba do swoich szeregów. Przyszli parlamentarzyści wroga, bracia pastorowie i Sebenicz. Ustanowili reguły walki. Pomaszerowali na ulicę Rokoszańską, żeby przekazać pozdrowienia od Feri Acza do Nemeczka, dla Nemeczka. Następnego dnia wszyscy po lekcjach przygotowali się do walki. Gdy wróg zaatakował, na początku rzucano w niego bombami z piaskiem. Gdy te się skończyły, Boka rzucił do walki dwa bataliony. Przełomem było wepchnięcie pastora do budki, a później pozostałych członków oddziału starszego pastora. Wtedy zaatakował Feri Acza i w tym czasie czerwonoskórzy przestali stosować się do ustalonych zasad walki. Feri Acza chciał uwolnić swoich towarzyszy, ale drogę zastąpił mu Nemeczek i powalił go na ziemię. Nemeczek po prostu uciekł, żeby pomóc swoim kolegom. Uciekł z domu, gdzie trzymali go rodzice, ponieważ był chory. Udało się w końcu przepędzić wroga. Nemeczek został mianowany kapitanem, ale nagle przyszła jego matka, zabierając ciężko chorego chłopca do domu. Odprowadzili go wszyscy chłopcy z placu broni. Wieczorem został tylko Boka pod domem Nemeczka, który zauważył, że pod domem Nemeczka stoi też Feri Acza i oboje przejmowali się stanem chłopca. W Wielkiej Księdze Zbieraczy Kitu Ernest Nemeczek został nazwany bohaterem.
Do Nemeczka przyszedł Boka, który opowiedział chłopcu, że Feri Acz został pozbawiony przywództwa, a dozorca ogrodu botanicznego zabronił bawić się tam dzieciom na wyspie. Nemeczek zaczął majaczyć i zasnął. Przyszli chłopcy ze związku z dyplomem honorowym, ale Nemeczek już nie żył. Dziękuję za uwagę, zapraszam na inne materiały. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.